Nogatem płyniemy w stronę Zalewu Wiślanego i granicy z Rosją. Właśnie tak wiedzie polski odcinek Międzynarodowej Drogi Wodnej E siedemdziesiąt. To już ostatni etap naszej podróży. Pierwszy przystanek to jezioro Drużno. To rezerwat objęty europejską siecią ekologiczną Natura dwa tysiące. Nieopodal jeziora odkryto ślady średniowiecznej osady wikingów. Słynie jednak z czego innego.
Przede wszystkim ptactwo. Ochrona ptactwa to mamy dwieście dziesięć gatunków w ogóle ptaków, z tym sto dziesięć gatunków to są ptaki lęgowe. Są największe nasze drapieżne ptaki, bieliki, żurawie, łabędzie, jastrzębie.
Błotniaka widzieliśmy tu przed chwilą.
Tak jest, błotniak stawowy. O, to jest rybitwa białowąsa, która tutaj się kręci obok nas. Jest to dosyć duża kolonia, to są ptaki, które do nas przybyły z basenu Morza Śródziemnego i się zadomowiły i z roku na rok jest coraz większa kolonia. Także ornitolodzy przyjeżdżają, no ale też i swoją wiedzę mogą zaspokoić botanicy, bo tutaj występuje około sześćset gatunków roślinek.
Niedaleko rozległego, ale płytkiego jeziora w Raczkach Elbląskich znajduje się najniżej położony punkt w Polsce. sto osiemdziesiąt centymetrów poniżej poziomu morza. Strach pomyśleć, miałbym wodę powyżej głowy. Elbląg nazwę przyjął od rzeki, nad którą leży. Tu był największy port w państwie zakonu krzyżackiego. Miasto ma też bogatą polską historię. W wieku szesnastym zaliczało się do najważniejszych w Rzeczpospolitej. Pożogi wojenne zniszczyły śródmieście.
Zostało w tym miejscu wiele zabytków. Większość mamy tutaj kamienic, które naśladują dawne kamienice swoją wysokością czy planem, ale są już współczesnymi realizacjami. Natomiast jeśli chodzi o zabytki, mówiąc o tej wspaniałej przeszłości Elbląga, to przede wszystkim mamy tutaj katedrę pod wezwaniem Świętego Mikołaja, ponieważ Elbląg był miastem portowym. To było przede wszystkim miasto żyjące z handlu morskiego.
Katedra pochodzi z trzynastego wieku. Była wiele razy przebudowywana i rozbudowywana. Teraz też na wieży trwają prace konserwatorskie.
Środkiem miasta płynie rzeka Elbląg. To przy niej znajdował się port i spichlerze, które niestety się nie zachowały. Dowiaduję się o tym od pana Bogdana, miejscowego wodniaka. Dziś są tu przystanie dla jachtów, łodzi i domów na wodzie. Rzeka i port mają mniejsze znaczenie handlowe. Rzadziej odbywają się przeładunki i przewozy towarowe. Jest za to coraz więcej łodzi turystycznych. W Elblągu od średniowiecza były dwa mosty zwodzone. Służyły one jednostkom, które tutaj teraz nie zawijają.
Jesteśmy w Elblągu między dwoma zwodzonymi mostami, które zostały odrestaurowane dwa lata temu. To jest takie miejsce, które bardzo licznie elblążanie odwiedzają, bo dzieją się tu ciekawe rzeczy, koncerty okazjonalne. Nawet my jako żeglarze elbląscy organizowaliśmy tutaj regaty między mostami o Puchar Prezydenta Miasta Elbląga. Jest to część pętli żuławskiej, która jest w polskiej części końcowym odcinkiem drogi wodnej E siedemdziesiąt.
No zmienia się, dużo się zmienia. No, w samym ty, tym okręgu elbląskim naokoło powstało dzięki właśnie tej pętli żuławskiej kilkanaście nowych marin. Widać od razu, ja się kręcę w tych tematach, to ludzi przyjeżdża dużo, dużo więcej.
Wśród licznych żeglarzy można spotkać i łodzie wikingów. W dziewiątym i dziesiątym wieku właśnie rzeką Elbląg przypływali oni z Zalewu Wiślanego do portu handlowego Truso nad jeziorem Drużno. Była tam osada wikingów. Dziesięć wieków później naśladowcy wikingów swoją pasję nazywają wikingowaniem. Wikingom z Elbląga przewodzi pan Wojciech. Czy jest jakieś specjalne, specjalne, jakieś specjalne przywitanie wikingów? Hoj! No to hoj! Jak się zaczęła panów przygoda z wikingami i ta, ta, ta wasza pasja?
No, to się rodzi od dziecka. Jak człowiek jest małym chłopcem, to marzy o historii, o krzyżakach, o wikingach. Potem świat gdzieś tam się przyziemnia i wraca się do tego po latach, jak w każdym facecie jest trochę małego chłopca i w pewnym momencie się okazuje, że można realizować swoje pasje, można to, to robić naprawdę, że to już nie jest rysunki, żołnierzyki, tylko można rzeczywiście autentycznie odtwarzać wikingów w tym momencie. Uzbrojenie mężczyzny wikinga, czyli miecz, hełm, Mały kubeczek do picia, codzienna rzecz, czyli nożyk, którym się wszystko robi, co potrzeba w życiu. Yy, ozdoby, krajki, to nie jest strój biednego wikinga. W tej chwili mam na sobie strój bogatego wikinga. Jest yy, kaletka, w której mieszczą się przedmioty potrzebne do codziennego życia. Wiadomo, buty, spodnie. Tak naprawdę rzecz biorąc, za Chiny bym się z panem nie zamienił na ciuchy. Moje są fajniejsze, wygodniejsze, bardziej przewiewne i gdyby nie to, że rzeczywistość wymaga cywilnych ciuchów, to cały, całe życie bym biegał w historycznych.
Żegnamy wikingów. Przed nami Zalew Wiślany. Niektórzy mówią, że to bogatszy skrawek Bałtyku. Może to i racja. Bogaty w naturę. Oddzielony Mierzeją Wiślaną od Bałtyku jest prawdziwym rajem dla ptactwa i żeglarzy. To również rozległy teren europejskiej sieci ochrony przyrody Natura dwa tysiące. W maleńkiej wiosce rybackiej Nadbrzeże usytuowano przystań żeglarską. Nad Zalewem Wiślanym marin jest najwięcej wzdłuż całej drogi wodnej E siedemdziesiąt.
Przyjeżdżają do nas osoby na rowerach, wpływają łódki, które mogą tutaj zacumować, żeglarze, którzy mogą przenocować u nas w czterech domkach. Jeżeli przychodzą weekendy i przychodzi ładna pogoda, potrafi z naszych usług skorzystać ponad setka osób. Mówimy tu głównie o kajakach.
Niedaleko przystani swoje gospodarstwo agroturystyczne prowadzi w ruinach starej cegielni pan Mirosław z małżonką. Zależało im jednak, by turyści nie czuli się jak w ruinie, ale jak w muzeum.
Urzekło nas to miejsce przed dziesięcioma laty, szukając jakiejś siedziby rodzinnej. No i ta ruina cegielniana nam się spodobała. No i tak siłami rodzinnymi żeśmy doprowadzili do tego stanu, jaki aktualnie jest. Myślę, że udało się jeszcze i więcej, bo jesteśmy jedyną cegielnią, czy resztką cegielni, która pozostała nad zalewem. Z dwudziestu cegielni, które są, tylko kilka jest jeszcze w stanie ruin. Natomiast nasza jakoś żyje. Może nie produkuje cegieł, ale żyje, ma inne życie. Prowadzimy agroturystykę i na stare lata robimy swoje, realizujemy swoje hobby z małżonką. Co dalej? No dopóki sił i zdrowia starczy, będziemy to utrzymywać.
Państwu melerskim marzy się, by nad zalewem utworzyć szlak ceglany. Istnieją takie muzea, na przykład w Niemczech.
Wysoczyzna Elbląska słynęła z ceramiki budowlanej i artystycznej. Ma długą i ciekawą historię krzyżacką, polską, niemiecką. Kilka kilometrów dalej nad samym zalewem leży wieś Suchacz, chętnie odwiedzana przez turystów. Zaprosili nas do niej państwo Madejowie. Mieszkają tu od niedawna, razem z innymi mieszkańcami chcą, by ich wieś wyróżniała się, była miejscem wyjątkowym, by miała duszę.
Ostatnio wpadliśmy na pomysł, żeby zaistnieć jako wieś tematyczna. Jesteśmy wioską kaperską. Yy, uczymy, edukujemy i sami się przy tym bardzo dobrze bawimy.
Co to jest wioska kaperska?
Co to jest wioska kaperska? Wioska kaperska, może zacznę od tego, że w tysiąc czterysta sześćdziesiątym trzecim roku odbyła się tutaj bitwa. Walczyli kaprowie elbląscy i gdańscy z krzyżakami. To była zwycięska bitwa podczas wojny trzynastoletniej. I na pamiątkę tego zostaliśmy wioską kaperską. Założyliśmy modelarnię i pierwszą rzeczą, którą w niej zrobiliśmy, zrobiliśmy makietę bitwy nad Zalewem Wiślanym. Brało udział w tym bardzo dużo osób, naszych mieszkańców, dzieci ze szkoły, nawet turyści. Przez trzy miesiące dzielnie pracowaliśmy i postaraliśmy się odzwierciedlić jak najbardziej, jak najwięcej, jak to kiedyś wyglądało. Przebieramy się za kaprów, zapraszamy różne grupy na wizyty studyjne, z którymi się spotykamy i opowiadamy im o naszej miejscowości. Ja tak sobie w skrycie myślę, że kiedyś nam to przyniesie jakiś dochód finansowy, że ci nasi ludzie mieszkający w Suchaczu, którzy są bezrobotni, będą mogli sobie zarobić pieniążki.
Ludzi myślących podobnie jak pani sołtys jest więcej. Państwo Madejowie uporządkowali zaniedbany kawałek brzegu nad zalewem i utworzyli plażę. Dziś jest to kąpielisko również dla mieszkańców Elbląga. Wysoczyzna Elbląska to rozległy obszar rozciągający się wzdłuż całego Zalewu Wiślanego. Jest to swoista góra nad morzem, w większości zalesiona.
Przeważają lasy bukowe. Rosną też na wzniesieniach i w głębokich wąwozach dęby i graby. W dolinach i parowach płyną wartkie potoczki. Krajobraz niezwykle malowniczy, można czuć się jak w górach, a zwierzyny również sporo, nawet tej rzadkiej.
Mamy tutaj watachę wilków, która się utrzymuje już od kilkudziesięciu lat, która czuje się tutaj bardzo dobrze. Być może czuje się tutaj też bardzo dobrze ze względu na to, że znajduje się także tutaj jeleń sika. Jest to gatunek jelenia, który został sprezentowany przez cesarza Japonii, cesarzowi Wilhelmowi drugiemu, który tu opodal założył swój pałac letni. I ten oto jeleń przetrwał do naszych czasów w wyśmienity sposób. Być może dzięki tym naszym podelbląskim górom ma tu, znajduje tu piękne schronienie i świetnie się tutaj czuje.
Cała Wysoczyzna Elbląska to park krajobrazowy objęty europejskim systemem ochrony Natura dwa tysiące. W Kadynach rośnie słynny, jeden z największych i najstarszych dębów w Polsce. Dąb imienia Jana Bażyńskiego, żyjącego w piętnastym wieku rycerza i właściciela tych ziem. Jest to miejsce niezwykle atrakcyjne dla turystów, nie tylko przyrodniczo, ale i kulturowo. Folwark w Kadynach i cała wieś miała wielu właścicieli, ale najbardziej do jej rozkwitu przyczynił się cesarz niemiecki Wilhelm drugi, który na początku dwudziestego wieku sprowadził architektów berlińskich i zlecił przebudowę wsi w tak zwanym stylu zakonnym. Zbudowano odwach, pocztę, dom starców, szkołę i wiele innych budynków przydatnych robotnikom folwarku. Wszystkie z produkowanej nad Zalewem Wiślanym czerwonej cegły z pięknymi dachami i kominami. W dawnej cegielni zaczęto wytwarzać ceramikę, która zasłynęła w całej Europie. Co to za cudeńka pan tutaj ma takie? To to ceramika z Kadyn?
Dzień dobry. A tak, to Kadyny słyną właśnie z takiej, słynęli, bo, bo teraz to już praktycznie się nie produkuje tych rzeczy. W Kadynach właśnie Niemcy produkowali takie piękną majolikę. Jeszcze czasami można coś takiego znaleźć. Po prostu mają ludzie w domach, niektórzy w ziemi co nieco, nieraz jak się ogródek kopie czy coś podobnego, można coś wykopać. Także to są piękne takie okazy.
To jest cesarz Wilhelm, tak zwany Kaiser. Kadyny były jego i on tutaj przyjeżdżał do Kadyn bardzo często.
Co tutaj według pana jest najcenniejszego?
No najcenniejsza to z tych właśnie rzeczy to jest ta pani z tą kozą, tak zwana chłopka. To jest wyprodukowana rzecz bardzo wcześnie, na początku działania tej majoliki. No i jest szkliwiona, cała jest, w miarę cała. Jest stempel firmowy, jest słabo widoczny numer katalogowy. To jest numer trzydzieści sześć, to jest początek właśnie produkcji.
I Kadyny?
Tak, Kadyny, Kadinen. Także <clears throat> było tych numerów ponad tysiąc, to jest trzydziesty szósty, bardzo wczesna produkcja tego.
Dziś budynek po starej wytwórni stoi pusty. Wielu ceramików po wojnie próbowało podjąć produkcję kadyńskiej majoliki, ale bez efektów. Myślę, że może jednak znajdzie się artysta ceramik i nawiąże do dawnych tradycji. Dobrze się stało, że niedawno znalazł się nowy nabywca folwarku, który zaczął porządkować stare cesarskie obiekty.
Moi rodzice są, żyli w Polsce kiedyś, no przed wojną i ja, ja z nimi przyszedłem, no i koledzy mam, no.
Od ilu lat pan przyjeżdża do Polski?
No ja już jestem, byłem w Polsce już od e, trzydzieści pięć lat tutaj. Tutaj w Kadyna, to pierwszy raz jak byłem w Polsce, to na wakacje tutaj byłem. To tutaj dużo konie było, było, było. No konie na wyścigi to wtedy dosyć dużo. Dużo ludzi od Warszawy.